Druga część symfonii Mahlera zaczyna się tam, gdzie poprzednia się kończyła. Jeżeli pamiętamy z poprzedniego odcinka, to mówiła ona sporo o łzach, o, o tym wypłakaniu bólu. Wspominałem o tych łzach, którym brakuje oczu do wypłakania, których nie da się wyrazić, o tej zgryzocie, która woła z ziemi, tej zgryzocie, która może nas, jeżeli jej nie wypowiemy, wbić w pewną samotność, zamknąć nas na siebie. I, i o tym mówi druga pieśń Mahlera. Przy tej okazji warto wspomnieć też o takim zabiegu strukturalnym pieśni o ziemi. Mahler przewidział, że jest to utwór symfoniczny na dwa głosy solistów, tenor i baryton bądź mezzosopran jako drugi, czyli albo dwa męskie głosy, albo męski i żeński. Chociaż są też nagrania, zdarzają się też takie wykonania przez jednego artystę. No, jest to trochę bardziej skomplikowane głosowo, no i chyba nie do końca zgodne z intencją Mahlera, chociaż oczywiście ocenę pozostawiam już każdemu, ponieważ te pieśni się przeplatają i zasadniczo również od strony muzycznej te parzyste części, które wykonuje mezzosopran bądź baryton, będą bardziej melancholijne, będą takim momentem zatrzymania, refleksji. I, i taki charakter ma pieśń druga. Moje serce jest zmęczone, moja mała lampa wypaliła się z trzaskiem. Pora ułożyć się do snu. Przychodzę do ciebie, moje miejsce spoczynku. Tak, daj mi odpocząć, muszę być pokrzepiony. Dużo płaczę w mojej samotności. E, można powiedzieć, że to jest taka pieśń wieczorna, pieśń, kiedy wszystko się już w jakiś sposób wypaliło. Pieśń, w której zostaję sam ze swoim smutkiem, no bo ostatecznie ten smutek będzie tylko moim smutkiem. Ból będzie moim bólem. Cierpienia nie da się z drugim człowiekiem podzielić. I, i to cierpienie, ten ból może mnie zamknąć na mnie samego. Może sprawić, że nie jestem w stanie wypowiedzieć do końca mojego bólu, choćbym długo go krzyczał i zawsze na jakimś poziomie będę niezrozumiany, a w związku z tym będę czuł się samotny.
To cierpienie może mnie wbić w jakąś postawę egotyzmu, no niekoniecznie egocentryzmu, niekoniecznie egoizmu, ale pewnego zamknięcia się na siebie samego. Ksiądz Józef Tischner też, odwołując się do francuskiego fenomenologa, filozofa dialogu Emmanuela Levinasa, mówił o takim stanie tworzenia się pewnej monady, monady bez okien, czyli osoby, którą w jakiś sposób skrzywdzono, która żyje jakimś bólem, jakąś niesprawiedliwością yy, i zamyka okna, to znaczy też nie, nie pozwala się z tego zamknięcia wyprowadzić. I Tischner będzie pytał się, jak otworzyć te okna, jak dotrzeć do tej osoby, w jaki sposób usłyszeć jej wołanie, jak do niej dotrzeć, w jaki sposób znaleźć nić porozumienia. Ale ta pieśń Mahlera mówi też o zmęczeniu. O zmęczeniu życiem, o zmęczeniu sobą, o, o jakiejś formie też rozczarowania. Kiedyś miałem dużo energii, miałem dużo siły, a teraz mi na to brakuje. Kiedyś coś mnie cieszyło, a teraz brakuje mi tej radości. No, w kontekście też biografii Mahlera, tego pewnego zawodu, co do pewników, co do rzeczy, na których budował, te słowa są niesamowicie adekwatne, ale i nas może nawiedzić taki moment beznadziei, moment zakwestionowania, podważenia tego, co wydawało się pewne i, i moment, w którym zostaniemy ostatecznie sami. Ponieważ jakbym nie spróbował tego zracjonalizować, jakbym nie spróbował wyłuszczyć, o co chodzi, czego brakuje, jaki jest ten mechanizm, no to pozostanę w tym wyłuszczaniu, tłumaczeniu na jakimś poziomie obiektywnym, poziomie przyczyn, skutków, poziomie racji, poziomie strategii, ale to nie, nie wysłowi, to, to, to nie zamknie, to, to, to nie wyrazi tego, co pod skórą we mnie żyje, tej całej melancholii, tego no jeszcze nie, tego wciąż jeszcze czegoś brakuje. To nie to. I zostanę na koniec sam ze sobą. Kiedy umilkną wszystkie rzeczy, które w jakiś sposób zapełniają tę pustkę, zgaśnie świeca, zabraknie światła, skończy się książka, yy, stracę połączenie yy, z siecią, koniec końców zostaję sam ze sobą. Yy, I pytanie, w jaki sposób przeżywam tę samotność, w jaki sposób znoszę siebie, w jaki sposób pozwalam sobie na przeżycie tej samotności, tego, co nie jest łatwe, czy, czy, czy jestem w stanie być ze sobą, czy jestem w stanie w tej samotności sam się ze sobą spotkać. I jest to spotkanie, jest to pytanie, przed którym bardzo świadomie uciekam. I, i być może błogosławione spalone świeczki, błogosławione zerwane połączenia, błogosławione awarie sieci, bo to szansa do trudnego, wymagającego, być może pozostawiającego nas bez żadnych odpowiedzi, ale jednak spotkania ze sobą, te, tego spotkania, w którym kuje się tak naprawdę moja dojrzałość.